Szalony Reporter to jeden z tych twórców, którego albo kochasz, albo nienawidzisz, albo po prostu masz w niego wyjebane. Przez ostatnie kilka lat wdał się w kłótnie z największymi twórcami w Polsce, często używając przy tym kłamstw, manipulacji oraz tak zwanych półpraw tylko i wyłącznie po to, by udowodnić swoją rację. W tym materiale omówimy sobie wszystkie kłamstwa Szalonego Reportera oraz dlaczego jako twórca może niekoniecznie internet jest dla niego dobrym miejscem. Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. PirateSwap to strona do wymieniania skinów w CS2. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze, a jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż 35% do pierwszego i każdego następnego doładowania. Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PirateSwap i cieszcie się nowymi skinami. Tomasz Matysiak, znany w internecie jako Szalony Reporter, urodził się 1 kwietnia w 1977 roku i swoją pierwszą większą popularność zdobył za sprawą TikToka, gdzie komentował aktualną sytuację w Polsce. Największą popularność i uznanie wśród ludzi zdobył w 2022 roku, kiedy to wybuchła wojna na Ukrainie, a ten pojechał tam nieść pomoc humanitarną. I co do tego nie ma żadnych wątpliwości. To piękna sprawa, że niósł taką pomoc, jednak z tamtego okresu wybuchła później jedna z jego największych dram, ponieważ dodał on bardzo niefortunne zdjęcie, które omówimy sobie w dalszej części materiału. Osobiście uważam, że Szalony przebił się do mainstreamu za sprawą dwóch rzeczy. Po pierwsze, konfliktu z Murańskimi na Fame MMA oraz przede wszystkim ze swojego podcastu o nazwie Szalony Tańcula, który założył wraz z innym freak fighterem, czyli Arkiem Tańculą. O czym właściwie był ten podcast? Panowie skupili się na omawianiu między sobą bieżących spraw zarówno ze świata internetu, jak i freak fightów i z czasem zdobywali coraz więcej wyświetleń, a ich najpopularniejsze filmy zdobyły w tamtym czasie ponad 300 tysięcy odtworzeń. Po tych wynikach śmiało można było stwierdzić, że jest zapotrzebowanie na tego typu podcasty, a świetnym dowodem na to są m.in. takie podcasty jak Dwa Bieguny prowadzone przez Filipka i Tejkwana, Zgrzyt, czy nawet w tym przypadku podcast Natarczywych, który ja prowadzę razem z Rojem. Więc skoro projekt szedł tak dobrze, to co właściwie było przyczyną upadku kanału Szalony Tańcula? I myślę, że śmiało możemy stwierdzić, że był to tragiczny PR Szalonego Reportera w tamtym okresie. Szalony przez swój niewyparzony język wpadał w ogromną ilość konfliktów, m.in. z Federacją Fame,
Ja jestem hipokrytą, kurwa, potrafię czasem okłamać, potrafię być kutasem, ale to, co Szalony Reporter robi, to już jest, kurwa, mocne, nie?
No to mów.
No stary, no...
Do czego nawiązujesz?
No mówię na przykład o tym, że ziomek totalnie jakby chciał wywalić, nie wiem, Murańskich sobie z internetu, nie? Odizolować
A tu waleczka.
za które musiał tłumaczyć się Arek Tańcula. To był właśnie jeden z głównych członów, które przyczyniły się do upadku projektu. Panowie 1 stycznia 2023 roku oficjalnie zakończyli swoją współpracę, dodając ostatni film na kanale o nazwie Koniec projektu Szalony Tańcula. Sam Arek powiedział w podcaście, że osoba Szalonego Reportera źle wpływa na jego PR i że zbyt często musi tłumaczyć się z czegoś, co powiedział Tomek.
Tak,
Które biorę pełną świadomość za to, a to, co mówisz ty, to są twoje słowa, ale ludzie tego nie rozumieją. Ja bardzo często jestem podpinany pod jakieś twoje słowa, twoje rzeczy, z którymi ja nawet mówię, nawet dokładnie w tym odcinku mówiłem inne moje zdanie, to, ale wy powiedzieliście potem, wy w swoim odcinku powiedzieliście to. Nikt nie mówi, Tomek powiedział to, Arek powiedział to, tylko wy powiedzieliście to. I to jest takie właśnie, z czym ja walczyłem bardzo długo, ale już nie dam rady z tym walczyć po prostu. Nie chcę mi się tłumaczyć i po prostu wszystkim dlaczego, co i jak.
Tutaj jednak trzeba przyznać, że ludzie w komentarzach głównie wstawili się właśnie za szalonym reporterem. Ciężko się ogląda, jak kolega mówi do kolegi, że kończy z tobą jakieś tam relacje, bo inni obcy ludzie mówią, że nie lubią twojego kolegi. Wiem, że szalony nie jest święty, ale widać, że jest mu przykro i jeszcze próbuje przekonać go, że to lubi i że chce się zmienić. U mnie bardziej Tańcula traci w oczach. Szkoda. Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, a Tańcula ucieka. Smutne. Chroń mnie Boże od takich kolegów, którzy jak idzie, nazywają się przyjacielem. Boże, chroń mnie przed takimi przyjaciółmi jak Tańcula. Co w tej sytuacji postanowił zrobić nasz dzisiejszy bohater? Zaledwie 10 dni później ruszył z nowym projektem o nazwie Szalony Podcast, a w jego pierwszych filmach występował sam i omawiał bieżące sytuacje zarówno w polityce, jak i w świecie influencerów. Co trzeba przyznać, że samo w sobie jest naprawdę dziwnym i specyficznym połączeniem. Szybko zdecydował się on zmienić formułę i zaczął prowadzić wywiady z gośćmi, co szczerze mówiąc bardzo mu się opłaciło. Szalony Reporter zaczął zapraszać wszelakich gości, ale również starał się nagłaśniać niektóre afery, które później wielokrotnie okazywały się być nieprawdziwe, a on sam był wyzywany za swój słaby research. Omówmy sobie jednak rolę szalonego reportera we Freak Fightach. Tak jak wspomniałem wcześniej, Szalony Reporter zdobył swoją główną popularność za sprawą swojej kontrowersyjnej kariery we Freak Fightach, gdzie po raz pierwszy mogliśmy go obejrzeć na konferencjach gali Fame MMA 15. To właśnie tam zastąpił w roli zastępcy dla swojego kolegi Arka Tańculi, który podczas tamtej gali miał zmierzyć się najpierw z Mateuszem Murańskim, a następnie z Jackiem Murańskim. Jego rolą w tamtym okresie było zastąpienie Arka w walce z Jackiem, gdyby ten dostał kontuzji po pierwszej walce. Do walki Szalonego ostatecznie nie doszło, jednak jego konflikt z rodziną Murańskich trwał zarówno na konferencjach, jak i poza nimi. I tutaj przechodzimy do jednej z największych dram jednocześnie z udziałem Szalonego Reportera. Jego najgorszym ruchem okazało się być, jak sam mówi, nieumyślne dodanie zdjęcia ze szczęką jebać Murana. Pytacie się, co w tym w ogóle jest kontrowersyjnego? No przede wszystkim głównym powodem oburzenia ludzi było to, że kilka dni wcześniej media obiegła informacja o śmierci Mateusza Murańskiego i zdjęcie, na którym ten szczerzy się do aparatu, eksponując napis na szczęce, były totalnie nie na miejscu, zaledwie kilkadziesiąt godzin potem. Szalony oczywiście starał się przepraszać, pisząc, że dodał tą relację nieświadomie, jednak moim zdaniem naprawdę nie można być na tyle głupim, by nie zauważyć tego szczegółu. A może można być, nie jestem do końca pewien. Ostatnio również przewinął się znowu wątek Mateusza Murańskiego podczas wywiadu Szalonego z Wielkim Bu. Posłuchajcie sami.
Nie wiem, czy patrzysz w kalendarz albo na relacje jakby wspólnych znajomych, to w czwartek była pierwsza rocznica się, kurczę, młodego Murańskiego, nie?
Zgadza się.
I wiesz.
Jak wyglądały walki Szalonego, kiedy już do nich doszło? Pierwszą stoczył z Michałem Cichym, którą po trzech rundach wygrał, lecz w kolejnych nie miał już tyle szczęścia. Kolejna walka była z Cezarym Gołębiewskim, który znany jest w internecie pod pseudonimem Czarek Czaruje i w tej walce musiał uznać wyższość rywala, przegrywając w trzeciej rundzie przez TKO, oraz trzecia walka, którą stoczył nie tak dawno z Jakubem Rzeźniczakiem, z którym było mnóstwo dymów na konferencjach.
Generalnie ja go chciałem tylko zapytać, czy mnie też zdradzi i 2 dni przed walką na przykład zawalczy z kimś innym, nie? Bo raz już nie czekał na narodziny dziecka, tylko poszedł do kochanki. Chciałbym zapytać, czy zaczeka do walki.
Zaczekam do walki. To, co powiedziałeś, to akurat jest nieprawdą i to już wielokrotnie prostowałem, więc nie, nieprawdą jest, że uciekłem do kochanki po prostu i tyle.
Znaczy nieprawdą, że zaczekasz do walki? No ale na przykład, że masz dziecko, co sam powiedziałeś żurnalisty, to jest prawda. Ja chciałbym cię zapytać na przykład, czy dasz radę założyć rękawice na naszą walkę, bo prezerwatywy tam wtedy nie udało ci się.
Ale ja na początku powiedziałem, wykaż się jakąś inwencją twórczą, a nie odkopujesz jakieś stare rzeczy, które...
To uważam.
Swoją drogą sam temat Jakuba Rzeźniczaka jest na tyle ciekawy, że można by było nagrać o nim osobny materiał, chociaż szczerze mówiąc, patrząc na to, jaką jest on osobą, nie jestem do końca pewien, czy chcę poruszać tego typu tematy.
Jak dużo można zmienić słów na swój temat. Ewelinę poznałem po prostu przez kolegę, który zajmował się załatwianiem dziewczyn na telefon. Za to spotkanie tam zapłaciłem chyba z 1500 za 2-3 godziny i tak to się zaczęło.
Co jest jeszcze kontrowersyjnego w byciu szalonym reporterem? Przede wszystkim jego pobyt w więzieniu. Tak, dobrze słyszeliście, sam twórca postanowił odnieść się do tej afery 25 stycznia 2023 roku w filmie pod tytułem Spowiedź szalonego reportera. Spędziłem 6 lat w więzieniu. I tutaj chciałbym pochwalić zachowanie szalonego reportera, ponieważ postanowił on w przeciwieństwie do innych troglodytów polskiego internetu, takich jak Denis Załęcki, nie budować sobie zasięgów i atencji na tym, że siedział kiedyś w więzieniu, czy nawet nie był on szeligą, który zbudował sobie atencję na tym, że kiedyś był za nim list gończy. Odniósł się do tematu dopiero wtedy, kiedy zdobył on jakiś poziom rozpoznawalności i za to akurat szacun. W samym filmie Szalony przede wszystkim stara się przestrzec innych przed takim zachowaniem i dowiadujemy się kilku ciekawych rzeczy, przede wszystkim tego, że po raz pierwszy trafił on do więzienia w wieku 19 lat, a jak sam powiedział, musiał odbyć wyrok 4 lat pozbawienia wolności za coś, czego nie zrobił.
Wieczorem, bo to było tam między drugą a czwartą, nie chcę straszać, między drugą a czwartą. Do trzeciej byłem w pewnym lokalu, gdzie było 50 osób. I każdy potwierdził, że tam byłem. Mówię, uff, jak dobrze. Jak mnie ten pierwszy raz, bo ja nawet nie wiedziałem, co się stało, sklep ukradli, którego dnia to było, oni zresztą mówię, o Jezu, to dobrze, bo bym miał jeszcze może, że to ja. Do trzeciej byłem w lokalu, gdzie to sobie potwierdziły, a znałem stamtąd barmana.
Teraz przejdźmy do tej dramy związanej z Ukrainą. Szalony Reporter mocno zaangażował się w pomoc Ukrainie po wybuchu wojny 24 lutego 2022 roku. Zaangażował się on zarówno w pomoc humanitarną, jak i nagłaśnianie tego, co się działo w tym kraju. Na swoim YouTubie i TikToku regularnie dodawał filmy z pobytu na Ukrainie, głównie w formie shortów, oraz na jego kanale Szalony Reporter pojawiły się również długie filmy, gdzie m.in. odpowiadał na pytania widzów związane z wojną.
A zniszczenia, dobra, może szybko, bo nie no, nawet nie szybko, bo też pytacie, jak to jest rozwalone. Słuchajcie, to nie jest tak, że cała Ukraina jest rozwalona. Chyba każdy średnio zgarnięty wie, gdzie ten front był. On jest w tym momencie na wschodzie, a próbowali się dobić do Kijowa, więc te największe zniszczenia można właśnie zobaczyć pod Kijowem, gdzie już frontu nie ma. Gdzie
W tym momencie mogę wam odblurować zdjęcie z początku materiału, które Szalony dodał w tamtym okresie. Co jest z tym zdjęciem nie tak? Najprościej chciałoby się powiedzieć, że wszystko, jednak przyjrzymy się temu dokładnie. Szalony Reporter stoi uśmiechnięty na tle zniszczonego budynku, no przyznajmy się szczerze, jest to po prostu żałosne. To nie był jednak jedyny kontrowersyjny temat w tematach wojennych. Oprócz tego było bardzo kontrowersyjne story, gdzie ogłosił on m.in., że jesteśmy w stanie wojny z Rosją. Również śmiało możemy powiedzieć, że Szalony Reporter jest znany głównie ze swoich dram. Jako twórca internetowy miał dramy z takimi youtuberami jak Konopski, Stanowski czy nawet prezydent Andrzej Duda, któremu po prostu kazał wypierdalać z kraju. Dlatego przedyskutujmy sobie te dramy. Kiedy przejdziemy do pierwszej poważnej dramy, a mianowicie Szalony Reporter vs Konopski, to możemy zauważyć, że pierwsza drama zaczęła się wtedy, gdy Szalony Reporter podczas podcastu z Fagatą ogłosił walkę Konopskiego z Dubielem.
Uważasz, że Marcin wróci? Wróci szybko? Czy mu to bardzo zaszkodzi, czy się odbuduje?
Ja myślę, że Marcin jest serio niezniszczalny i kiedyś wróci.
W maju będzie walczył z Konopskim w walce wieczoru.
To znaczy ogłosił to jest zdecydowana nadinterpretacja, gdyż zakładał on, że miała to być prawda, co znając jego wiarygodność po prostu nie było prawdą. Nie dość, że dzięki niemu to Fame MMA miało idealną sytuację, by wybadać teren po październikowej aferze i czy rzeczywiście można już zacząć przywracać osoby zaangażowane w bardzo znaną dramę. Drugą rzeczą było to, że po prostu było to tak absurdalne, że nikt mu w to nie uwierzył, a kiedy sam Konopski postanowił mu odpowiedzieć w swoim filmie,
Do reportera fake newsów, że skąd on sobie to wziął, że nigdy bym się na takie coś nie zgodził i dostałem informację zwrotną, że usłyszał to od drugiej strony. Ja na przykład usłyszałem od drugiej strony, że Szalony ma małego pędraka, sika w gacie i pracuje w mongolskim burdelu, gdzie do ucha szeptają mu kolejne pomówienia i liki. Serio.
Szalony został po prostu zaorany. To, co również jest tutaj warte napomknięcia, to fakt, że między innymi zaledwie 2 tygodnie przed pomówieniem Konopskiego był on twarzą fejkowej organizacji Oj Wojtka, która miała zwrócić uwagę na szkodliwość pomówień w internecie. Śmiało możemy powiedzieć, że raczej Szalony w tym przypadku niczego się nie nauczył. Dodatkowo od tej dramy minęło już pół roku, a materiał dalej wisi u Szalonego w niezmienionej formie, bez wyciętego fragmentu, gdy mówi o walce Dubiela z Konopskim oraz dalej jest w tytule jako główny temat. Ale dobra, drama z Konopskim to jedno, ale przede wszystkim pierwsze przejawy dramy Szalonego Reportera z Krzysztofem Stanowskim rozpoczęły się 4 miesiące temu, czyli 2 miesiące po dramie z Konopskim. To właśnie wtedy Tomasz Matysiak wraz ze swoim kolegą opublikowali materiał pod tytułem Sprzedajni youtuberzy, gdzie na miniaturce umieścił Krzysztofa Stanowskiego. Przede wszystkim nie mam pojęcia, jak inteligentnym trzeba być, żeby zrobić miniaturkę sprzedajni youtuberzy i wstawić samego siebie na tą miniaturkę, a zaraz obok osobę, która nie miała w tym nic wspólnego, czyli Krzysztofa Stanowskiego, który w tym przypadku powiedział wprost: wyślij mi proszę na priv adres do korespondencji dla kancelarii prawnej, z góry dziękuję. Panowie jednak sobie szybko wyjaśnili tą sprawę na priv i Szalony Reporter powiedział, że Stano nie powinien się znaleźć na miniaturce, bo nie ma o nim słowa w filmie, dlatego miniaturka została zmieniona na poprawną.
Jak sam powiedział, z Krzysztofem wszystko dogadane, problem trwał 5 minut, a pół X podjarane bardziej niż osoby, które to dotyczy. No tak, tylko kogo to mogło w takim razie dotyczyć? Po tej aferze można by pomyśleć, że szalony reporter pójdzie po rozum do głowy i nie zrobi drugi raz podobnego fuck-upu. Jednak postanowił powtórzyć swój błąd i dodał materiał, w którym hucznie ogłosił, że Stanowski wziął 720 tysięcy od NASK, co miało sugerować jego rzekomą współpracę z partią polityczną PiS-em.
Tam było tylko oględniej, była kwota tylko i termin, że to jest tam ponad 720 tysięcy koło. Dostał Krzysztof Stanowski z ministerstwa i to w 4 miesiącach poprzedzających wybory, czyli dosłownie w kampanii wyborczej. Tak.
W maju po raz trzeci wybuchła konfrontacja między panami, lecz tym razem atak wykonał Krzysztof Stanowski, gdzie w swoim wpisie zarzucił reporterowi m.in., że epatuje bogactwem, a w styczniu ogłosił upadłość konsumencką, na co szalony znowu zarzucił Krzysztofowi, że ten nie odnosi się do brania pieniędzy od PiSu. Hej szalony reporter, tak sobie sprawdzam tu i tam, co u ciebie słychać, bo przecież obiecałem. Powiedz mi najpierw, czy to w porządku, że epatujesz bogactwem w mediach społecznościowych, podróżami, drogimi hotelami, a tymczasem 29 stycznia sąd wydał postanowienie o ogłoszeniu twojej upadłości konsumenckiej. Hej Krzysiu, jestem podekscytowany, że interesujesz się moim życiem. Mam nadzieję, że oprócz ataków personalnych, które widzę od momentu zarzutu, że brałeś kasę od PiS, będzie w tym filmie również odpowiedź na te zarzuty. Jeżeli chcecie przeczytać całą wymianę zdań pomiędzy panami, bo padają tam dosyć ostre słowa takie jak te, to zapraszam zatrzymać sobie te właśnie screeny. Oczywiście ta drama nie miała swojego końca dopiero tam. Nie tak dawno temu szalony reporter sam powiedział ponownie, jednocześnie zaczepiając Krzysztofa Stanowskiego: mówiliśmy o tym już dawno, ale zostaliśmy zwyzywani przez Krzysztofa Stanowskiego i zakrzyczeni przez jego sektę. Dobrze, że teraz o tym mówią duże media jak Radio Z. O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że rzekomo rzeczywiście Krzysztof Stanowski dostał ponad 500 000 złotych dotacji od PiSu. Jak odpowiedział na to Krzysztof Stanowski? Reporterze szalony, nie wykonałeś odrobiny researchu. Tamten tekst Radia Z był długo przed twoim. Niestety, przeoczyłeś go, tak jak przeoczyłeś, że go dementowałem, podobnie jak przeoczyłeś masę innych rzeczy. Nie dziwi mnie to. Wszak nie jesteś reporterem, tylko złodziejem, oszustem, naciągaczem, fałszerem, bankrutem i zbirem. Ciekawy ten życiorys. Filmowy. Sam się nie mogę doczekać. I trzeba przyznać, że Stanowski ma talent do kończenia karier na YouTubie, patrząc m.in. na to, jaki zrobił film o Natalii Janoszek. Jednak czy w tym przypadku by tak było? Patrząc na to, ile już mieliśmy dram z różnymi polskimi influencerami, to żadna do tej pory tak naprawdę nikogo nie zakopała. Również ciekawym faktem jest m.in. to, że Szalony Reporter został zaproszony do pewnej szkoły w Krakowie, by opowiedzieć o tym, jak zostać influencerem i osiągnąć sukces w sieci, jednak ostatecznie zrezygnował z tego pomysłu. I teraz pewnie sobie myślicie, no dobra, pokazałeś się o kłamstwa, ale jaka to jest niby hipokryzja i tak dalej, to przejdźmy do najciekawszej części tego materiału. Ostatnio na swojego Instagrama po tym, jak Kuba Patecki zdobył Mount Everest, co było dosyć znanym wydarzeniem na polskim YouTube, Szalony Reporter wstawia relację, w której nazywa Pateckiego top 1 polskiego YouTube, a następnie drugą relację, gdzie dopisał, że właśnie takie kanały i ludzie powinni być promowani. I tak jak jestem w stanie się w 100% zgodzić z tym stwierdzeniem, to szkoda tylko, że sam Tomek nie stosuje się do tej reguły, zapraszając do swoich programów gości takich jak Fagata, Marianna Schreiber, Tyburski, który rozwalił mikrofonem Casio głowę, czy wiele innych kontrowersyjnych gości. Taka rada ode mnie.
Zamiast pierdolić głupoty na Instagramie, faktycznie zaproś wartościowych gości do swojego programu. Bo to nawet nie chodzi o to, żeby reprezentować cokolwiek lepszego niż wywiad z Fagatą, Natanem Marconiem czy kimkolwiek innym. Chodzi po prostu o to, żeby sobą reprezentować coś lepszego. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hejka. A, i zostawcie suba, jeżeli wam się podobał.